Cześć, z tej strony Lunara, to kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj nagrywamy sobie z Palworlda odcinek jakiś. Ostatnio, jak nie wiedzieliście, to doszliśmy tutaj do wioski takiej. To już było trochę temu. Mogę wam w sumie powiedzieć, ile dokładnie. To było... Może nie dokładnie wam powiem, ale... Było to dwudziestego ósmego kwietnia, możecie sobie zobaczyć. Ostatni film jaki był. Z tego i dzisiaj, no chciałem tą wioskę sobie gdzieś ogarnąć. Nie wiem jeszcze gdzie, znaczy wioskę, no. Nie wioskę, o tu jakiś nowy Rushor. Ja go jeszcze złapię, ale mocno bije. Za to ja mu nic nie biję. Dobra, może Pengulet mu coś zrobi. Dawaj Pengulet, zrób mu coś. Tylko nie mocno. No, może siądzie dwadzieścia pięć procent. Nie no, czterdzieści sześć uciekł. Trzeba go trochę poobijać. Dawaj Pengulet jeszcze z czegoś. sześćdziesiąt cztery teraz siądzie może? Dobra, jest, siedzi, mamy nowego, złapanego. Rushor. Okej. Chodźmy sobie, nie wiem. Tam gdzieś musimy tak siak tą całą mapę chciałbym odkryć kiedyś. Kogo on bije? A kolejnego Rushora. No dobra. Chodź tutaj. Bigo. Bigo. Ty, pingwin, weź go bij trochę, bo ja mu mało co robię. Dawaj go bij. No ale nie aż tak mocno. Nie, nie przesadzaj, Pengule, nie przesadzaj. Idziemy, szukamy wioski. Może tutaj gdzieś. To jest jakaś... Tam coś jest. A my myśmy musieli pierwsze tędy wejść, o. Tak, tędy. Teraz tutaj, no jeszcze wyżej. Tu jest jakiś most. Okej, tutaj schody. Wchodzimy po schodach jakiś. Ciekawe, czy, czy, czy tu coś jest. Jeszcze my mamy jakieś zadania po prawej na górze.
Prawy górny róg. Flag. Jakieś... No ja mam łuk, no tak. Jakieś wodne. No jest. I drugi strzał i trzeci strzał. pięćdziesiąt dziewięć procent czy siądzie, nie wiem. Nie jestem pewny. Nie, strzał drugi. Trzeci. No nie, trafił mnie. Ale ja go złapię. sześćdziesiąt dwa procent. Powinno się udać. Siedzi. Mamy trzynasty level. Zobaczmy, co na trzynastym levelu można sobie odblokować. W ogóle tu jest milion rzeczy jeszcze do odblokowania. No, to jest pięćdziesiąt leveli. Dobra, co my tu mamy? Możemy kuszę zrobić. Ja tu pierwsze ingoty. Wezmę sobie to. A tu pierwsze ingoty musimy zrobić. To pierwsze potrzebujemy... No mieć tą bazę. Dużo rzeczy jest potrzebnych w bazie, co możemy tylko zrobić. Też jakieś farmy można. Dobra, chodźmy tędy. Przez most. Wiem w sumie jak, jaką by było można mieć fajną bazę. Miejsce na bazę. Ale... Znaczy bardziej wiem, co jest potrzebne do tego. Na pewno trzeba mieć dużo miejsca w bazie. No. I jeszcze... No żelazo jest potrzebne. Podo- później podobno. To jeszcze zobaczmy. Nie tu, nie tu, tylko żelazo. Czemu żelazo jest potrzebne? Bo tak... Mega sfiry. Mega sfery. To trzeba... Nie no, żelazo to nie dużo. Mega shield. To jakieś anti-civilization parts. Nie wiem co to. Do tego jest piętnaście żelaza potrzebne. Do tego jest kamień potrzebny. Do tego jest żelazo potrzebne. Do amunicji jest i do boli. Dobra, chodźmy tutaj. Złapię go? A nie. Nie można, a co to jest za słoń? No, musimy uwolnić palca. Dobra, uwolniony jest. I wpadł. Tego mam, o co to jest? Mamores. Nie, mamy zero procent na niego to. No wolę nie prób. A z tyłu? zero sześć. O, coś jeszcze biega. Co to jest? Jolthog. Chodź tu, złapię cię. Jeden strzał. Drugi. Trzeci. Czwarty i próbujemy łapać. Może jeszcze jeden.
No jeszcze raz strzelimy i łapiemy. sześćdziesiąt cztery procent. Tamci jeszcze będą we mnie strzelać. I mamy to. Joltok złapany, dwieście osiemdziesiąt pięć expa. Tam jeszcze jakieś wilki biegają. Dire Hole. No tutaj jest. O nie, nie, zaraz zginę, coś myślę, że... Owca, czy ja chcę owca atakować? No mam mało życia, już te wilki tutaj są. W trójkę tu są, dobra, trzeba uciekać. No chodźmy tutaj gdzieś w las. Chodźmy, żeby nas te wilki nie znalazły. O nie, tu jest jeszcze jeden wilk, ale owieczkę sobie złapię. Jeden strzał, drugi strzał. Trzeci strzał, dziewięćdziesiąt dwa procent powinno siąść. Malpaka, to musiał już zaatakować czymś. Ma dziesiąty poziom. No tutaj ten wilk jest. No, czemu ja nie... Dobra. Nie, ja mu ledwo co coś robię, to nie ma sensu na razie. Na razie to, to nie ma sensu. Uciekamy. Uciekamy, uciekamy. Szybko. Żeby stąd jak najszybciej uciec. No nie no, biegnie za nami. Szybko uciekamy. Tutaj gdzieś. Tutaj gdzieś jest tam miejsce na bazę, podobno fajne. Gdzieś tutaj. Wiem, że trzeba żelazne. Co to? Czemu chłop jakiegoś lespanka wyrzucił? Co to w ogóle? Czemu to ma dziesiąty poziom? A coś z tej skrzyneczki dostałem. Dobra, ty tam zginiesz za chwilę. Jeden strzał, drugi. Jeszcze jeden. I zginął. Teraz ty, padł. trzy procent mam na niego. Lespank. Dobra, da, dawaj owco. Bijemy go. siedem procent, nie bij go. dwanaście. osiemnaście procent. No może siądzie. trzydzieści osiem. Nie, trzeba trochę jeszcze pobić. Ale ja mu... No i padł, owca go zabiła. No i świetnie. Ja mu mało co robiłem. Tu jest jakieś drzewo. Ciekawe. Zbierzmy, co to. Grass skill fruit. Czy jakieś umiejętności to są dla tych pali? Ty się tam z nikim nie bić. O, kolejna owca jest. A nie, mam już dziesięć, to nie jest mi więcej potrzebne. Bo do dziesięciu jest ten exp potrzebny, a później już się mało nabija. Tu jest jakaś góra tam.
No tu jest... O nie, spadłem. Tu jest jakieś miejsce z tymi też zamkniętymi palami. Mm, okej. Chodźmy teraz tutaj, tutaj. O nie, tylko nie chcę spać. Nie! Tylko żebym nie spadł, bo jak spadnę, to będzie koniec. Nie, gdzie, tylko gdzie, mnie ciekawi, gdzie jest to miejsce to fajne takie. Bo to jest niby gdzieś tutaj, tylko trzeba, i tam jest dużo żelaza, żelazo jest potrzebne. Tylko gdzie to miejsce jest, dokładnie nie wiem. Miejsce na bazę w Palworld. Muszę sobie sprawdzić, tak co to jest. A nie, to jest wilczek. Siedzi i ogląda. Dire hole. Nie, nie, nie wiem, nie wiem gdzie to jest. Siedzi, a patrzy na zachód. Albo na wschód. Nie, raczej na zachód słońca. Okej, ja ich nie będę atakować. Aha, tylko że oni mnie będą atakować, fajnie. Mhm, okej. Gdzie jest to miejsce na bazę? Tu, ja wiem, że to gdzieś w tym obszarze, tym żółtym jest to fajne miejsce na tą bazę, ale gdzie dokładnie, to ja nie mam pojęcia. Tak dokładniej. No bo chodźmy sobie tutaj, tutaj na pagórek, zobaczymy co tu będzie. Coś tu jest ciekawego? Nie widzę nic ciekawego. U, tam coś jest. To chyba to miejsce. Tam widzę dużo rud jakiś. No nie, kto... Co to jest? Incinerate jakiś. Mi się kojarzy tylko z jednym takim... No, kimś innym. No chodźmy, chodźmy, chodźmy stąd szybko. Tak, nie no, zostaw. Nie mnie już nie atakuje. I tutaj podobno jest to miejsce na bazę, dobra. No, jest tu dużo żelaza na pewno. Ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jest tutaj aż siedem miejsc na żelazo. Siedem. To to jest to miejsce dobre na bazę, no. Okej.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem rud żelaza tu jest. I duża przestrzeń jest też, na pewno. Duża przestrzeń. Tu jest jeszcze skrzyneczka. Jakaś. Bierzemy. Dobra, tu, tu jest w ogóle morze jakieś. Tu nic nie ma. Tylko tu morze jest i tam coś jeszcze jest. No. Tam musimy jeszcze pójść, bo widzę, że tam jest miejsce na... Na szybki punkt podróży, czy jakoś tak się to nazywało. No mapki jeszcze musimy trochę odkryć, ale... Mi już wiem, jakie będzie dobre miejsce na bazę. Dobra, zróbmy sobie tutaj. Zbudowano. Normal part and press again jumping. Że skocz w bazie. Zrób trzydzieści boli, skraftuj. No dobra, trochę tych zadań zrobiliśmy. I noc się powoli robi, to zróbmy sobie bazę szybko. Dobra, jest. Jest. I to będzie nasza taka baza, tak już. No, ch- chyba się da zmienić tam później. Może jeszcze kiedyś zmienimy, ale widziałem, że to jest dobre miejsce po prostu na bazę, to... Na razie tutaj zostańmy. Tylko co ja bym potrzebował? Na pewno łóżko. Ja tak jak w innej grze troszkę. Pewnie, że trzeba się przespać, żeby był dzień. Okej, ale tu trzeba dużo drewna. Ale drewna to tutaj, no patrzcie, ile drzew jest. Bardzo dużo. Dobra, chodźmy sobie tutaj skopać to. No, że ja mam mało miejsca. Mam sześć stat pointów, to... Co to te stat pointy są, żeby właśnie sobie statystyki trochę podwiększyć, polepszyć. Dobra, trochę drewna trzeba zebrać. Tak z siedemnaście starczy, żeby zrobić gdzieś tutaj bazę. No jeszcze trochę. Jeszcze trochę trzeba. A mam pochodnie. Ja nie mam pochodni. O, mi mam trochę. Jeszcze zostało. Okej, weźmy może sobie tutaj gdzieś tą bazę zróbmy w tym miejscu. Żeby to było daleko od tego żelaza, żebyśmy przypadkiem nie zniszczyli go. No, gdzieś tutaj.
No i co to? Please pal in the base. Okej. Okay. Zróbmy tak. Musimy... No i muszę trochę sobie rzeczy gdzieś położyć. Ale da się skrzynkę zrobić, prawda? W tej grze. Nie. Znaczy w tej grze, no chyba się da. Czy nie? Nie, no są gdzieś tu skrzynki. Aha, chyba że ja jeszcze... Wooden chest, okej. Odblokujmy sobie. To jakieś dwie pozostałe rzeczy. To jeszcze... Ile tych leveli jest, to ja nie wiem. pięćdziesiąt leveli, no. Głodny jestem, trzeba coś zjeść. Jest o, w ogóle tu jakiś kryształ jest. Rubin. No to trzeba by było się przespać, tylko że ja nie mam łóżka. Nie, mogę zrobić. Okej, to zróbmy sobie gdzieś. Tutaj dobrym miejscem będzie. Czekajcie, tu będzie dobre... Chwila, czekajcie. Czy tu będzie dobre miejsce, czy bardziej tutaj, bliżej może? Zróbmy tutaj bliżej. Na przykład o tutaj. Tutaj sobie łóżko zróbmy. No okej, zrobione. Można... A to co ja mam zrobić? Może ja muszę ścianę postawić jakąś. Nie, nie tu. Tutaj, o. Okej, zróbmy sobie jeszcze tutaj. Tylko to muszę to... Okej, tutaj. Mogę jeszcze tu ścianę gdzieś w rogu? Nie. Nie, ale później mogę tu da. Dobra. Aha, bo pierwsze muszę dach zrobić. Teraz, teraz się da spać, okej. No i znaleźliśmy sobie bazę. Dzisiaj już mamy tutaj miejsce takie.
Spania sobie zrobiliśmy. Trochę tutaj drzew jest i dużo żelaza i to żelazo podobno będzie bardzo potrzebne. Dobrze, to w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało powrót do tej gry, bo trochę nie było. Teraz Plants versus. Zombie Garden Warfare dwa nagrywam, możecie sobie zobaczyć. Jakbyście chcieli, jak ktoś nie widział, jakbyście chcieli więcej tej gry, to piszcie łapkę w górę i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć!